Dzień dobry, znajdujemy się u Łukasza i Kamila Witka. Jest to oddział Staszów.
Tak jest.
Znajdujemy się w ich hodowli. Korzystając z okazji, jestem właścicielem firmy Admat-Pol. Chciałbym powiedzieć coś więcej o mojej firmie, ponieważ z chłopakami współpracujemy już około 3-4 lat. Przyjechałem tutaj do nich, ponieważ mam dużo telefonów, dużo zapytań o karmę, dlatego przedstawię pokrótce, czym moja firma się zajmuje. Głównie jesteśmy producentem grochu łuskanego, zaopatrujemy sklepy w całej Polsce, fasoli, maku, orzechów, bakali świata, pistacji. Również jesteśmy importerem owoców chlebowca, smoczego owocu oraz suszonego mango prosto z Wietnamu. Nasza hurtownia znajduje się w Katowicach przy ulicy Pukowca. Mogą tam Państwo zakupić wszystkie te rodzaje produktów, co wymieniłem. Oczywiście prowadzimy tam też sprzedaż detaliczną, serdecznie zapraszam. Numer telefonu znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Zaopatrujemy piekarnie, cukiernie, w mak, w orzechy, w różnego rodzaju bakalie, słonecznik łuskany, siemię lniane. Są to produkty spożywcze. Także zapraszamy serdecznie do współpracy. Jak jesteś na przykład w okolic Śląska, mieszkasz na Śląsku, to możesz równie dobrze dojechać. Znajduje się to na ulicy Pukowca w Katowicach. Również prowadzimy sprzedaż wysyłkową na terenie całego kraju. Także serdecznie zapraszam do współpracy, a na temat karmy może coś więcej Łukasz powie.
No tak jak tutaj kolega już powiedział, karmę tą stosujemy od około tych 3-4 lat. Jest to karma stosowana głównie w okresie spoczynku, czyli powiedzmy okres rozrodczy i okres pierzeniowy. W loty <clears throat> używane są karmy zachodnie, choć w tym roku używana była tutaj ta karma. To jest, karma została wymyślona w tym roku. Nazwę ma proteinowa bomba. Ona jest naszą podstawową karmą taką. Do tej karmy domieszujemy, że tak powiem, inne, taka karma bazowa, nie? No, w zależności w jakim okresie, albo jak, nie wiem, rozlatujemy gołębie, to stosujemy karmę tutaj taką lekkostrawną, którą pan Tadek, tak, z Januszem Bodym opracowali tą karmę, tak?
Może Tak, pan Tadeusz Nowak z Januszem Body.
No to powiedzmy w okresie jakimś rozlatywania gołębi, czy tam jakimś zimowym, to będzie ta karma dawana pół na pół z tą proteinową.
Natomiast na przykład w okresie pierzenia dawana jest karma pierzeniowa. Myślę, że pierwsza liga. Również w odpowiednich proporcjach z karmą pierzeniową, bo wiadomo, pióro składa się z białka, także proteinowa z pierzeniową, także tak powiedzmy pół na pół, no w zależności w jakim okresie pierzeniowym są gołębie. Jeżeli na początku pierzenia, no to więcej jest pierzeniowej. Później jak już, że tak powiem, ten garnitur mają zrobiony, no to pół na pół, a jak już końcówka, no to tej, nie wiem, 3/4, tej 1/4. No i jeszcze tu Adrian zapomniał jednej <laughs> karmy przywieźć.
Tak.
Karma też bardzo fajna, bo to jest karma RH,
Rozpłodowo-hodowlana.
rozpłodowa hodowlana. Odróżnia się ona od innych karm tym, że ona jest, no ma dużo grochu, ale ona jest, ten groszek ma taki malutki, gołębie bardzo chętnie ją zjadają. No i też w odpowiednich proporcjach jest dawana, wiadomo, jak na przykład gołębie są małe jeszcze na papce, mutki, no to wtedy powiedzmy jedzą z proteinową. Jak chcesz ich tam, nie wiem, dopaść, no to wtedy jedzą samą tą RH. Także no, w zależności od okresu, w jakim gołębi się znajdują, no to tak te karmy tutaj są regulowane, nie? Także, no co, no myślę, że na targi jeszcze spróbujemy tam coś popracować nad jedną, dwoma karmami lotowymi, jakąś sportową i spróbujemy jakąś energetyczną może, nie?
Tak. Mam kilka nowości będę miał na targach. Na pewno będzie nowy worek, nowa szata graficzna. Będą to karmy typowo lotowe. Mam podstawową linię teraz, Exclusive Line, i teraz będzie następna linia karm. Między innymi będzie proteina w niej, proteina bomba, Relax i Relax Sport i będą jakieś 2-3 nowe jeszcze karmy lotowe. Tutaj przez Łukasza pracuję nad składem. Chciałbym też powiedzieć coś na temat jakości tej karmy, bo każde ziarno u mnie jest czyszczone oddzielnie. Nie da się wyczyścić karmy po wymieszaniu, bo każde ziarno ma inny kaliber. Oddzielnie czyszczę każde ziarno przed wymieszaniem tej karmy. Także tutaj, no i przede wszystkim jest to jakość spożywcza. Każde ziarno ma certyfikat, jest przebadane, tak? Oczywiście dalej nie mogę zdradzić, jak to tajemnicy, tak?
Tajemnicy.
Czyszczenie jest każdego ziarna na początku oddzielnie, później po wymieszaniu jest odpylanie i na samym końcu również czyszczenie tej karmy.
No.
Także no jakość jest, jeżeli prowadzisz, masz w ofercie produkty spożywcze, no to niestety, ale musisz spełniać normy na najwyższym poziomie.
Na najwyższym poziomie musi to być.
Ale no myślę, że sam powiedz, 3 czy 4 lata karma Podajesz, karmisz.
Nie no, tak jak mówię, no my jesteśmy z tej karmy zadowoleni, gołębie zjadają ją ze smakiem, tylko no po prostu jeżeli ktoś będzie, nie wiem, w danym okresie, choćby nawet rozrodczym, dawał tylko karmę tą RH, czyli tą z tymi białkami, z grochami, no to będzie tak, że te gołębie jak mają małe mutki, to będą ten groch zostawiać, ale jeżeli do tej karmy będzie dodana proteinowa, no to wtedy one będą ją zjadać ze smakiem, nie? Także no, trzeba obserwować gołębie i dawać to, co chcą, nie? Także tak to wygląda.
No i na przykład też powiem, że bo Państwo nie wiedzą, gdzie kupić moją karmę, nie?
No.
No w każdym sklepie w Polsce możecie zakupić moją karmę. Jeżeli jej nie ma, to zgłoście się do właściciela, niech napisze do mnie maila, niech się do mnie odezwie, czy zadzwoni, robimy wysyłkę paletową, nie ma problemu, możemy zmieszać kilkadziesiąt różnych rodzajów karm na palecie, to nie jest żadnym problemem i karma w przeciągu 2-3 dni jest w danym sklepie. A również oczywiście różne nasiona, też prowadzimy sprzedaż nasion, tak? Ostropest, konopie, siemię lniane, są to pakowane po 5 kg, jak i po 25 kg. Także serdecznie zapraszam.
Ja jeszcze tu dowiem, bo nie było powiedziane, każda z tych karm, rozumiem, że ma w worku 25 kg, nie 20, tylko 25, tak?
Teraz tak, nie, podstawowe karmy, linia karm podstawowych jak pierzeniówka.
Wszystkie.
Jest tam kilkadziesiąt rodzajów karmy, to są worki niebieskie, linia niebieska po 25 kg. Następna linia Exclusive Line są to worki 20-kilowe czerwone. Następna linia, którą robię, no to jest tajemnicą na razie, to się dopiero ukaże na targach, ale też to będą worki po 25 kg. A jeszcze oczywiście mamy karmę dla papugi małej i papugi dużej. Są to worki zielone i dla kanarków. I to są worki po 20 kg. Jeszcze chciałem powiedzieć coś o jakości ziaren. Każde ziarno jest przebadane laboratoryjnie. Mam na nie certyfikat. Daję tutaj przykład grochu, który idzie do sklepów dla ludzi. Nie ma czegoś takiego w mojej firmie, że ja mam groch taki i taki. Nie, to jest groch spożywczy. Dodajemy normalnie do karmy dla gołębi. On idzie również do sklepów, jak i do karmy, także to jest najwyższa jakość. Tu nie ma żadnej tam, że rozróżniamy, tak, że paszowy czy spożywczy, tylko po prostu sypiemy spożywczy groch do karmy. Dlatego no, jeszcze nie miałem żadnych zarzutów czy coś, jeżeli chodzi o jakość, tak?
Na filmie pokazywaliśmy tutaj 3 rodzaje karm, ale to są te, które ja używam, ale firma w swoim tutaj katalogu ma o wiele więcej tych karm. Jest ich ile? Ze 30 parę rodzajów.
30 parę, już po 40 podchodzi na pewno. To tylko te, co są w katalogu, a też tych, które pokazujemy, to nie ma ich na razie w katalogu, prawda?
Także tutaj są najróżniejsze karmy, są energetyczne, są lotowe Champion, także myślę, że każdy dla siebie może znaleźć Coś dobrego. Są drobne nasiona, są bez pszenicy. Najróżniejsze te karmy tutaj są. Są też dla tych paputków.
Ta jest, co nie było pokazana, ta zapomniana.
O, to jest ta, co zapomniał przywieźć. <laughs> Co ja używam jej dużo w okresie rozrodu. Także najróżniejsze są diety. Także asortyment jest duży, każdy.
Każdy znajdzie coś dla siebie. Chciałbym serdecznie zaprosić w styczniu na targi. Jeżeli Państwo mieliby jakiekolwiek pytania odnośnie karmy, to tu chłopaki służą pomocą. Kamil, Łukasz, u mnie na stoisku na pewno będą doradzać, jak karmić. Będzie też Janusz Body, Tadeusz Nowak, no będzie dużo super hodowców, także oni Wam podpowiedzą co i jak.
Ja jeszcze tutaj ze swojej strony, z uwagi na to, że wiadomo, nasza hodowla różne daje tutaj, z różnych firm stosuje różne dodatki, ale jedną z firm, która jest z nami chyba od jakichś, myślę, że 11 lat, gdzieś od 2014 roku, jest firma Pigeon Vitality. To nie to, że to po prostu tak sobie, tylko naprawdę od tych 10-11 lat jest z nami razem. Także chcieliśmy tutaj podziękować Aśce i Marcinowi za to. Z tej firmy dajemy kilka produktów. Między innymi dajemy Improver, Antifungal, Belgamax, Trichocolistop przed lotami i w trakcie dostają po tabletce. Co tu jeszcze z tego dajemy? Dajemy z tego jeszcze lecytynę. No, także jest to firma, która naprawdę z nami współpracuje już długo, długo. Jest to firma norweska. Także dzięki Aśka, dzięki Marcin za to. No i w tym roku pierwszy raz tutaj mieliśmy firmę u nas Sudhof. Próbowaliśmy te produkty również tutaj z tej firmy. Pomalutku wdrażamy ich tutaj w jakiś nasz program lotowy. Będziemy próbować. Na razie żeśmy próbowali to na gołębie młode i tutaj w okresie pierzenia. Wydaje mi się, że bardzo fajne produkty. No i będziemy z nich dalej korzystać. Także dziękujemy również Aśka i Marcin.
Chciałem podziękować bardzo za spotkanie z Łukaszem i z Kamilem. Zapraszam serdecznie do Katowic w styczniu. Tutaj wrzucimy mapkę, gdzie nasze stoisko, pod którym numerem się będzie znajdować i do zobaczenia.
My również ze swojej strony chcieliśmy tutaj podziękować firmie Admat-Pol. Myślę, że karmy są pierwsza liga. I co? No też również tam w razie jakichś pytań, jakby ktoś chciał, jak tam w miarę możliwości, ile będzie umieli wytłumaczyć i czas pozwoli, to możemy tam na jakieś pytania również tam na stoisku odpowiedzieć.
No i co? I chcieliśmy tutaj wszystkich zaprosić do korzystania z tego, bo myślę, że warto.